Dobra, spróbujemy jeszcze jedno podejście. Ciekawe, kiedy się na kogoś napatoczę. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie wyczai z zewnątrz. Witam was serdecznie, moi mili, na kolejnej wyprawie. Karol The Exploited się kłania z tej strony. Jest to stary budynek PKP, który w tym momencie już nie funkcjonuje i stoi pusty. Budynek ten powstał w latach 20. zeszłego stulecia i przed wojną był już częścią stacji przybocznej PKP. Po wojnie natomiast przestał pełnić funkcje kolejowe i był już zwykłym domem mieszkalnym. 3 lata temu, na przełomie 2017 i 2018 roku, ludzie zostali stąd, że tak powiem brzydko, wysiedleni ze względu na zły stan budynku. Mamy godzinę 22, a ja będę chciał sprawdzić, co jest w środku, jak to wygląda i co można w środku spotkać. Dobra, spróbujemy jeszcze jedno podejście. Jesteśmy w środku. Raczej bardziej mi zależy na tym, żeby nie zostać zauważonym z zewnątrz, gdyż przechodnie mogą to nieopatrznie zrozumieć. Pięknie.
Otóż troszkę historii. Pewne źródła podają o but, a poza tym same gruzy, że budynek powstał w 22 roku. Według informacji od PKP. Z kolei źródła z historii miasta mówią, że wybudowano go 5 lat później. Jako część przyboczna stacji, ten budynek służył do organizacji całych pociągów pasażerskich. Muszę czasami przerywać, żeby nasłuchiwać, czy nie jestem tu sam. Bo nigdy nie wiadomo, jak to może być. Przyznam szczerze, że już wcześniej zaglądałem z zewnątrz do tego budynku i oba skrzydła od tego okna były otwarte. W tym momencie teraz, jak widzieliście dzisiaj, jedno skrzydło było zamknięte. Co trochę napawa mnie... Cześć. Co trochę napawa mnie niepokojem. Bo oznacza, że ktoś musiał to zrobić. To niekoniecznie ja. Raczej na pewno nie ja. Bo bym o tym wiedział. Zresztą w ogóle tu nie byłem wcześniej. Jeżeli chodzi o lata wojenne i był... O, pajączek. Bardzo lubię pajączki, zwłaszcza te giganty. Tak, schowaj się. Schowaj się, nie chcemy wchodzić w konflikty. To mi wygląda... Te drzwi przerobione na okienko. Wygląda mi, jakby było tutaj bardzo urzędowym miejscem, w którym na przykład organizowano wydawanie różnych, nie wiem, posiłków dla gości, albo na przykład jakieś zaopatrywania pociągów w różne materiały.
Kto wie. Później na pewno nie omieszkam porobić parę fotek, żeby mieć pamiątkę po wojnie w latach 50. Najprawdopodobniej ta forma organizacji pracy dla kolei, dla pociągów. Myślę, że ta stacja PKP przestała być główną stacją do obsługi pociągów. Stąd też już straciła swoją funkcję. Spis lokatorów. Wszelkie drzwi i okna są zamurowane. Od strony SKM-ki okna są... Przepraszam, znowu nasłuchuję, bo nigdy nie wiem. Jestem tu sam, więc nie wiem, jak to jeszcze jest. Cały budynek stracił swoją funkcję i przestał być potrzebny. Przerobiono już go tylko na budynek mieszkalny. Wow. Choinki, bombki. Musiał być tu jakiś pożar. Pożar, o którym nie ma żadnej wzmianki w internecie. Jeżeli jest ból. O, co to było? To nie byłem ja. Moja torebka. Ciekawe, kiedy się na kogoś napatoczę. Wolę nie świecić po oknach. Dużo gratów, dużo gazet. W stanie, w jakim ogólnym to miejsce teraz jest, pozostawia wiele do życzenia.
<clears throat> Natomiast budynek już nie jest w stanie używalności. I tak wygląda. Wcale się nie dziwię. Idziemy do góry. Już mi ręce zamarzły. Kosa straszna. O. Przycisnę się tutaj ze swoim plecaczkiem. Koszyczki wielkanocne? Czyżby? No nikt o to nie dbał, jak widać. Zresztą. O, trójkątna wanna. To miejsce też jest dobrym miejscem, żeby nakręcić horror. Ten korytarz. Musiałbym zrobić zdjęcie. Wygląda klawo. Co to było? Wiatr. Right. Muszę założyć jakieś konkretniejsze rękawiczki, bo palce prawie mi zamarzły. Jednak będąc w takim miejscu i słyszeć skrzypiące drzwi w dosyć późnej porze, nawet jeżeli wiemy, że to wiatr, to jednak jest niepokojące.
Ale to jest... Czyli był tu jakiś solidny pożar. Ściany pomalowane jak w szkole. To jest typowy budynek urzędowy. To się wcale nie dziwię, że to tak wygląda. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie wyczai. Co bym mógł wam jeszcze powiedzieć na temat tego miejsca? No niedużo, tak? Ponieważ... Do plecaka. Jeszcze gdzieś. Jeżeli tu wszedłem, to też trzeba będzie i wyjść. Dzisiaj bez żadnych przygód. Jak na razie. Jeszcze trzeba wyjść. Nie mów hop. Nie mówi się hop. To znowu tutaj, żeby... Zobaczymy, co jest tam. Zobaczymy, czy wolna jest, czy droga wolna. Wygląda na to, że tak. Chociaż tu.
Gładko poszło. Żegnaj. Bardzo miły i przyjemny domku w złym stanie technicznym. Dziękuję za możliwość eksploracji i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.
Jeżeli podobał Ci się mój filmik, daj koniecznie lajka i zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.